Hej, siemaneczko, z tej strony Abra, witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie na moim Minecraftowym kanale i dzisiaj, moi drodzy, gramy sobie samemu w Bedwarsy i gram z jakimś widzem, Wojtek Bezportek. Chciał, żebym z nim nagrał, no to siema, cześć, halo, jesteś tutaj na mikrofonie, gościu? Chyba go nie ma, słuchajcie, z nami, <laughs> O nie, słuchajcie, ten widz jest jakimś nubkiem.
Ej, Abla?
Mamy już przegraną arenkę, słuchajcie, o nie.
Abla? To ty?
Nie, ale dobra, słuchajcie, trzymajcie kciuki, żeby z jakimś Wojtkiem Bezportkiem się udało wygrać.
Abla? Abla?
Ja nie rozumiem.
To ty?
Nie, ej, ty widzu, słyszysz mnie? Halo, halo.
Abla? A, halo, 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 halo.
O, obuduj łóżko, gościu. Gościu, weź łóżko.
A jak to się robi?
No to, ale no, to wchodzisz na Bedwarsy i nie umiesz budować, gościu.
A co to są Bedwarsy?
O nie, słuchajcie, no to mamy przegraną arenkę. Ja już to widzę, ja już to widzę.
Abla! Abla!
Nie! Nie! Widzicie, gramy z jakimś nubkiem.
Abla!
Dobra, słuchajcie, czyli wygrana jest po mojej stronie. Ja muszę rozwalić wszystkich przeciwników dzisiaj. To nie będzie łatwe.
Abla!
Nie!
Abla!
No miałeś obudować łóżko, typie!
Ja nie umiem.
Dobra, to ja obuduję chociaż. Ty, on niby nie umie obudować łóżka, jakoś szybko buduje. Jak to jest? Ty, kurczę.
To nieprawda, to ja wolno buduję.
I w ogóle kojarzę ten nick Wojtek Bezportek, jakbym kiedyś zgrał z jakimś takim kolesiem.
Nie.
Ale nie wiem, mogę się mylić, gościu. Dobra, tutaj jest ten Aqua.
Ty, aqua do nas lecą.
Jak to lecą?
Eliminacja.
Ja ich wszystkich tutaj rozklepuję. Pyk, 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 pyk.
Ała, ała, bolało.
Dobra, rozwalam.
Dobra, rozwalaj łóżeczko, ja osłaniam. Patrz.
Cyk! Nie mają łóżeczka, nice.
Patrz, teraz nie przejdą. Dobrze.
1 HP ci zostało, gościu.
Ty, właśnie, ja muszę wyrzucić złoto.
Gościu.
Dawaj, lamusie.
Stary, mało HP, mało HP mam. No nie, dobij, dobij chociaż jednego. Jednego dobij, jednego.
Nie, nie, jest, dobiłem! Nice!
Nice! Dobra, a drugi?
Drugi nie. Drugi tam sobie jest, nie wiem ile ma HP.
Dobra, to lecę do drugiego. Dobra, drugie. Wyszedł! Disconnected! No proszę, ale lamusy.
<laughs> Ale siupel abla poszło.
A ty, jednak ten widz nie jest taki zły.
Dzięki, że mnie kelujesz.
No, nie jest taki zły widz. Tak czy inaczej, moi drodzy, jeśli jesteście nowi na tym kanale, pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, kliknijcie koniecznie w czerwony guzik właśnie, żeby być na bieżąco.
Nie no, jeśli są nowi, to muszą subskrybować, nie?
Nie, serio, bo jak nie macie suba zaznaczonego, to robicie taki błąd.
Ej, ale tak serio, nie? Bo jeśli jesteście nowi, to... Ej, serio, serio.
Nie, serio, lubisz Bedwarsy, lubisz Abrę, lubisz Wojana, a nie subskrybujesz.
Weźcie, no, serio.
To gościu, co ty robisz?
No gościu. Musisz to nadrobić.
Subskrybuj. No, serio, nie, zostaw suba, pamiętaj, że codziennie o godzinie 15 są filmy i zaznacz także dzwonek, żeby cię nic nie ominęło.
Dobra. Dzień w dzień, mordo, dzień w dzień.
Słuchaj, różowi są niesamowicie częste, więc chodź do nich najpierw, chodź, serio.
Masz smutny dzień?
Tylko diaksy, zahaczmy o diaksy, żeby mieć sharpnessa.
Ja bym sobie poszedł po narzędzia, bo tak to będziemy niszczyć ich latami.
Dobra, to ja udam się tutaj na diaksy, bo mówię ci, naprawdę z różowymi jest niemały problem, co?
Latami, tatami.
To polecimy sobie.
Łe.
Wow, gościu, budujemy tutaj, pyk, pyk, pyk.
Dobra, dobra, dobra. A różowi to nasi sąsiedzi, więc może być ciekawie.
Tak, ale patrz, oni nie chcą nas atakować. Nie dosięgnę. Nie chcą nas póki co atakować, co jest bardzo ciekawe, ale musimy ich szybko rozjechać. Na środeczku, kurczę, nie, na razie nie idę.
Potrzebuję więcej budulca, stary.
Ja mam dużo budulca, ziomek.
Mam TNT, Ej, idą do nas, idą.
Oh god, lepiej budować łóżko trzeba. Czekaj, Sharpnessa szybko strzelę. Szybciutko Sharpnessik tutaj leci. Cyk. Dobra, git. Teraz szybka wełna.
Daj surowce, surowce, please.
Nie mam, ale mam wełnę. Mogę ci dać wełnę.
O, wełna, tak, wełna, wełna.
Tylko czekaj, zabuduję tutaj bardziej łóżko.
O, mam już typka, mam już tutaj typka.
Dobra, dobra, ja zabudowuję łóżko bardziej, tutaj bardziej się przyda. Pyk, pyk, pyk. Bo jak oni TNT zrzucą, to mamy małą lipę. Małą lipę.
Dobra, zrzuciłem im TNT, ale rozwalili mnie, więc taka o tyle lipa.
Dobra, dobra, okej, mają żelazny mieczyk. No niedobrze, słuchaj, niedobrze. To nie będzie łatwy pojedynek. Serio, to nie będzie łatwy pojedynek. O, jeszcze mają protection. No gościu, ja tego nie widzę. Dobra, zrzuciłem też...
Dobra.
Co?
Co?
Zrzuciłem typa i on został na moście.
Oh no! Ej, mnie też zrzucił. No patrz, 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 patrz. Okej, zginąłem. Ty, co jest?
Jestem, jestem, zabiłem go.
Co jest?
Nie, ale odsłonił łóżko.
Nice!
Ale stary, ja go zrzuciłem i on nie spadł? LOL! No dobra, lecimy wobec tego, słuchajcie, dalej z tematem.
Lol.
Pyk, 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 pyk.
Znowu? Ty, dwóch już tutaj jest.
Nie, to dwóch spadło!
Nice!
Dwóch!
Dobra, dobra, lecę tam.
Nice! O stary, ale to ciężka ręka.
Ty, ja lecę robić most do góry. Stary, idź po TNT.
Omega.
Idź po TNT.
Okej, okej, kupuję TNT. Nie stać mnie jeszcze. Czekaj, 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 biorę z... Stać mnie, tylko żebym ja tam się dostał jeszcze, stary, do ciebie. Żeby oni cię nie zrzucili. Lecę z TNT, gościu, lecę, lecę.
Jestem.
Okej, no okej, zrzucaj ich tam, zrzucaj z wysokości, dobra.
Rzuciłem. Okej, chodź z TNT, please. Chodź teraz z TNT.
Lecę, lecę, lecę. Już jestem blisko.
No. Dawaj, dawaj, dawaj TNT. Uważaj, uważaj, uważaj. Typek. Okej, chodź, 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 chodź.
Dobra, jestem. A, patrz to!
Chodź, dawaj, chodź do TNT. Tylko podbuduj się jeszcze bardziej. O, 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 nie tam, nie tam.
Oj, prawie.
Wyżej troszeczkę. Wyżej, okej.
Dobra, poleciało TNT, stary, nie mają łóżka. BUM!
Nice!
Nice, zginąłem, ale rozwaliliśmy im łóżko.
Bum, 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 bum. A nie, nie rozwaliłem żadnego niestety.
Ale stary, najlepszy, ich już nie ma.
Dobra, dawaj, kurczę.
Praktycznie dawaj na nich, raszujemy ich.
Let's go.
Nawet nie kupuj itemów.
Czekaj, ja kupuję sobie żelazny mieczyk teraz.
Tak? A no w sumie dobra.
Nie, muszę, muszę, muszę.
No dobra, ja mam drewniany. Ale stary, oni mają 90 levele i my ich rozwalamy. Co jest?
90 levele to lamusy.
Dawaj, dawaj, typie, bo jestem tu sam, zaraz mnie rozwali.
Okej, czekaj, czekaj. Kupiłem, kupiłem.
Czerwony jeszcze z drugiej strony. Wow, łuk ma! Omygy.
Oh no.
Omygy, stary, z łuku teraz do mnie cały czas strzela. No to niedobrze. Ja się tutaj kampię przed nim.
Dobra, czekaj, lecę tam.
Dobra, a on mnie nie widzi. Czekaj, co jest grane?
Dobra.
Gdzie ty? A tutaj jesteś.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Omygy.
Dobra, podchodzę.
Dobra, też podchodzę.
Nie!
Ty, wybuch się!
<laughs> O my g, ale lipa, ale lipa, dobra.
O nie, rozwalili mnie, ale jednemu zostawiłem 9 HP, nie? 9 HP jednemu zostawiłem.
No nie, dobra, dobra, stary, musimy ewidentnie razem polecieć i stary, na diaksiki, teraz idę na diaksy.
Tak.
Serio, więc popilnuj chwilę bazy, a ja szybko skoczę po diaksy, kupię nam jakieś protection, jakąś regenerację w bazie, bo jak oni do nas wbiją, to będziemy mieli naprawdę przypał.
Ok, ok.
Dobra, zgarniam tutaj czwóreczkę. Nie, jeszcze jeden, 3 sekundy, to poczekam na jeszcze jednego.
A, czerwony jest u nich? Czerwony jest u nich?
Dobra, nice, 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 niech rozwali chociaż jednego i będzie git, nie? Bo czerwony też nie ma łóżka, patrz. Nice, to albo jeden, albo drugi się wykończy. Dobra. Stary, leci protection, leci forge i leci heal w bazie. Dobra, teraz to już w ogóle mamy naprawdę spoko.
O, jeden różowy ma mega mało HP.
Ale zginąłeś?
A tak, zginąłem.
Dobra, dobra, to poczekam na ciebie, poczekam na ciebie.
Czemu czerwony? O, nie, tak, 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 czerwony go dobił, tego co miał mało HP.
I drugiego też nie ma.
Tak. No to dawaj teraz na czerwonego.
Nie, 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 czerwony, nie, czerwony właśnie go zginął.
Aha, dobra, okej. I dawaj teraz na tego ostatniego.
Gość ma 3 HP, 3 HP ma.
Lecę tam, lecę.
Woo!
Lecę.
Zabiłem go, nice.
Nice!
Nice i typeczków nie ma.
Dobrze, najtrudniejszy team rozwaliliśmy, nice.
Ej, stary, serio, i patrz, teraz zostali tak. Żółci bez łóżka i zieloni z łóżkiem. No to jak dla mnie mamy szansę, spoko.
No, już jest GG moim zdaniem.
Lightowo, typie.
O kurczę, ci żółci są cali diaksowi, bo oni cały czas na środku byli, nie?
O mega, ale nie mają łóżka, to jest ten plus, nie?
A, nie mają już łóżeczka żółci? No to nice.
Nie wiem jak z zielonymi, czy zieloni są dobrzy, czy nie. Może się okazać, że są super, uper pro i co wtedy, gościu?
Super ultra dobrzy.
Dobra, zostawiam na razie to. I co, pójść na środek? Chyba pójdę na środek, nie?
Tak, wypadałoby już chyba iść.
Dobra, będę budował jak nubek, ale szkoda mi Co? Patrz tylko, my zostaliśmy z łóżkiem!
What? Ty, faktycznie.
Nice, to stary, jakiegoś typka ja bym tam potrolował, co nieco.
No, ja bym tam odwalił jakiegoś trollka.
No, no, tylko póki co to wiesz co, sobie pozbieram sobie trochę emeraldów, popatrzę, gdzie oni są, bo słuchaj, no są jeszcze dwa teamy, tak?
Tyrolka, trolka. Też kradnę ci emeraldy, to są moje emeraldy, gościu.
Jest dwóch tutaj. O, tutaj jesteś, siemanko, gościu.
Moje emeraldy!
Ty chodź do żółtego, chodź do żółtej bazy, oni są sąsiadami.
Eluwa. Ty, bo tutaj jeszcze... Dawaj, weź sobie ten. Tamte emeraldy też, weźmiemy sobie łuki.
Dobra, ale ja mam tylko dwa, gościu, ja mam tylko dwa.
Aha.
Ale to mogę mieczyk zrobić, czy cokolwiek, no zawsze będzie to lepsze niż nic.
Cool. Okej.
Więc tutaj będę miał 4 teraz.
Jest! A dobra, to ty.
Zostaw to, zostaw go, typie. To zrobimy sobie kolejny protection, chodź.
Zielony!
Gdzie jest?
Zielony tutaj jest.
Gdzie, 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 gdzie?
Tutaj w sumie. Ty, mam 8 diaksów, czekaj, zużyję je najpierw.
Okej, nie widzę zielonego. O, tu jest zielony, co ty gadasz?
Tak, no.
Okej, on chce się bić na firebole. A ja nie bardzo. Mordo, ja nie bardzo, bo on ma jeszcze łuk, stary.
Pro 3, mordo.
O my, dobra, przeskakuję mostem, najwyżej zginę. A! Żyję! Uff, ale się udało, ale to było bliskie, serio.
Okej.
To była już lipa dla mnie. To słuchaj, to ja sobie kupię mieczyk diamentowy. No może to nie być najlepsze wyjście z sytuacji, ale spoko.
Dobra. O kurczę, on ma łuk!
Stary, mam pomysł.
Teraz tutaj.
Chodźmy do niego, po prostu do niego chodźmy. Idziemy go rozklepać, typie. Oj nie, oj.
Oj, trafił mnie.
Oj, to się źle Żółty jest jeszcze, patrz tutaj, wszyscy podeszli.
Ale ja go też trafiłem raz. I ja nie mogę, dobra, pa, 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 dawaj go.
Dawaj, traf go.
No, a jak blisko.
Czekaj, podchodzimy tutaj. Wow, trafia nas.
Jeszcze jestem. Jestem.
Też jestem. To którego? Oj, trafił mnie. Ty znowu mnie trafił, jak on strzela?
Zielone.
Dobra, dobra, słuchaj, słuchaj. Fireball leci, uważaj. Nie trafił.
Dobra.
Rzucam go fireballem.
Jestem u niego.
Dobra, dobra.
Klepa.
Pomagam.
Mamy 0, 0. O, nice, dobra, rozwalony.
Dobra, a, chciałem go dobić, no. Nie tym razem.
<laughs>
Dobra, to lecę do czerwonych po jakiś dropik i słuchaj, został jeden zielony i jeden żółty. Więc nawet nie wiem, czy będziemy trollować typa, bo zaraz ich wszystkich zabijemy i będzie katastrofa.
No przecież jak oni są już zniszczeni po prostu, zniszczeni.
Dosłownie. Dobra, jeszcze słuchajcie, pozbieramy sobie szybciutko parę żelaza i sobie strzelę tutaj ładniutko gościu fireballa.
A, to ty.
Dawaj mi to. Pyk, dobra, teraz cyk. I cyk, dobra, i teraz jest lecone. Został nam żółty i zielony i ich zaraz rozklepiemy. No chyba, że są u nas w bazie, no to trochę lipa. A to jest możliwe w sumie, że ktoś poszedł do nas.
<laughs> No w sumie.
Patrz, no!
O, właśnie wykrakałeś, nie?
Omg, dlaczego to wykrakałem? Strzelam, że zielony, strzelam, że zielony. Takie jest moje zdanie, że to zielony. Ty, ale dlaczego on...
Ty, przecież on nas niszczy latami, o co chodzi?
Bed jest żółty, kurczę, żółty.
O, dobra.
To chodź do zielonych, chodź do zielonych. No nie jest przyjemna sprawa, bo łatwo nas teraz zrzucić, no ale dobra, jakieś tam szanse są.
Dobra. Ale oni chyba nie mają nawet łuku, żeby nas zrzucić.
Tego nie wiem, tego nie wiem.
A no właśnie, tego faktycznie nie wiemy.
Nie wiem, gdzie jest ten zielony, nie mam pojęcia, typeczku, zapraszam tutaj do nas. Kupię sobie kolejne fireballe, one mogą tutaj zrobić niezłą robotę, ziomek. No i teraz tak, no i teraz tak, gdzie znajdziemy zielonego gracza? To jest bardzo dobre pytanie. Niestety nie jestem w stanie na nie odpowiedzieć, moi drodzy, ale, żółty wiem, że był u nas w bazie. O, zielony wbija, patrz, zielony wbija.
Gdzie? A dobra.
Czekaj, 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 czekaj. Patrz, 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 patrz to.
Ło, ło, nie, nie, nie. A, jak blisko.
Nie, nie trafiłem.
Dawaj, dojeżdżamy typa.
Omg, nie trafiłem, tak się zestresowałem trochę i nie trafiłem typka. Ale lipa.
Patrz, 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 patrz. No nie, czemu nie trafiam?
Dawaj, a on tam pobiegł? Dobra, no gonimy go, stary.
Tak, tak, patrz, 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 patrz. Teraz musi, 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 musi.
Gonimy go.
Nie, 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 znowu nie trafiłem, lipa.
Dobra, ale tam gdzieś jest jeszcze żółty, stary, więc dawaj ich wszystkich rozklepiemy naraz.
No.
Okej, tu jest gościu, w tej bazie. On nie wejdzie już nigdy z... Żółty jest w bazie Aqua. Stary, w tej drugiej bazie.
Dobra, dawaj na tego.
A tu jest zielony... Nie, czek.
Tutaj, jem rewka. Tak, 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 teraz jest zielony.
Okej. Dobra, to podbijam tutaj. Najpierw zielonego, a potem sobie drugiego rozklepiemy.
Golem poszedł.
Okej, po co golema tracisz?
Klepię się z nim.
To jest jakiś random, on jest słabiutki. Ty, masz jakieś diaksy?
Ej, luwa. Ej, no zabrałeś mi killa go.
We, pal gumy, typie. Masz jakieś diaksy?
Mam jednego. Rzucam.
To daj, to daj, to daj.
Okej. Wyrzucone.
Dobra, czekaj, czekaj na mnie.
Czekam, no.
Łe, bo ja kupię nam haste'a.
O no, on ma fireballa. Nawet dwa.
To czekaj, to ja też kupię firebola.
Okej, to może zrobić teraz niezłą robotę.
Ała, ty, walno mnie z tego fireballa.
Dobra, dobra, czekaj, czekaj, podchodzę tutaj. Jakbym ja mu też zrzucił fireballa na twarz, to będzie mu przykro. Gdzie? O, ty, odwrócił się do bazy, to jest ten moment, słuchaj, to jest ten moment teraz.
Tak, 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 bo już mi się skończyły fireballa. Dawaj go!
Dobra, wbijam się, masz...
Dawaj go!
Czekaj, czekaj, fireballem muszę go...
Ty, nie ma go tu? Nie ma go tu?
Na niewidce jest, na niewidce. Widziałem go jak się masz, stary. Widziałem jego nick. On tutaj jest, znaczy pewnie uciekł, ale na 100% tutaj był, bo kupował, widziałem.
Dawaj go, dawaj.
Byłem i widziałem, ale nie, no nie gadaj, że on uciekł przed nami. Ty, patrz, widzisz?
Ej, jest na diaksach, diaksy, diaksy, no.
Widzisz? No, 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 no. O, stary, ale koleś, nie?
Co za typ, nie? Co za typ.
Ale co, jakby co mu to da? Ja nie wiem, nie...
Ninja taki, nie? Taki ninja tutaj sobie lata.
Dobra, latamy tutaj za nim, tylko trzeba uważać.
O, już widać go.
Widać? To dobrze, to dobrze. Trzeba uważać, żeby on nie miał jakiegoś łuku, bo jak będzie miał łuk, to pary, Dobra, od drugiej strony go zachodzę, stary. Oj, przyjacielu, a cóż masz za problem?
Dostał! Ej, czemu ani razu go nie knoknąłem? Drugi raz dostał.
Dobra, dobra, klepię go. Cyk i... Cyk!
<gasps> Jest!
Zabrałeś mi fraga!
Jest! Jest!
No dlaczego mi zabrałeś fraga?
A!
No gościu!
5 fragów, top 3, nice. Okej, GG.
O mygy, dlaczego to zrobiłeś? To było bardzo nieuczciwe. Tak czy inaczej, moi drodzy, jeśli ten odcinek wam się spodobał, koniecznie pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki, żeby być ze wszystkim na bieżąco, bo codziennie o godzinie 15 na tym kanale jest film.
Jej.
Tymczasem ja wam bardzo, bardzo dziękuję. Trzymajcie się, dobrego dzieneczka, eleczko i pół!
Elo.